Witajcie, mam Wam do przekazania pewne informacje. To, co powiem, to raczej moja intuicja, moje doświadczenia, no, obserwacje. Wszystko na to wskazuje, bo wiecie, z kim mamy do czynienia, nie? Z przestępczością zorganizowaną. No i teraz jest taka sytuacja, że ja, ja po prostu to obserwuję. Nie? Niestety, no, mam z nimi do czynienia. I oni nie mają gdzie uciec. No. No, wiecie, głośno rozmawiają, słyszałam po prostu, yy, że oni nie mają gdzie uciec, rozumiecie? Mają miejsce, mają miejsce, yy, gdzie przetrzymują narkotyki, gdzie je pakują, yy, gdzie je, yy, miejsce, gdzie magazynują, przewożą te narkotyki, tak? Pakują do samochodów i tak dalej. No i oni nie zrezygnują z tego, nie wyprowadzą się, nie opuszczą tego miejsca. Znaczy wyprowadzić to oni się wyprowadzili, oni mieszkają gdzie indziej, nie? Tylko chodzi o to, że banda przestępców nie opuści naszego domu. To, to chciałam powiedzieć, banda przestępców, dealer narkotyków nie opuści naszego domu, dlatego że nie ma gdzie. Nie ma gdzie się wynieść. No i takie kwiatki, nie? No i wszystko na to wskazuje. To jest takie moje rozeznanie, że zmierzamy do finału. Ja już odkrywam całą prawdę, wiem, w jaki sposób przez te ostatnie lata byłam otruwana w mieszkaniu. E, robią to świadomie, robią to, potrafią to robić na okrągło, nie litują się nad tobą. E, no, musisz być z głową na karku i umieć się być cwany, się obronić. Jak oglądałeś Kevina samego w domu, no to no musisz wejść w rolę takiego Kevina, nie? No i y, musisz być po prostu sprytny. Y, jest głównie, mieszkania są zatruwane przez drogą wentylacji, drogą rur, nieszczelności w ścianach, rur, jeżeli macie piec, to z rury pieca też może wychodzić powietrze do mieszkania. Może być jakaś nieszczelność i to, co oni napalą, może się przedostać też z, no, z pieca, tak, z tej, wydostaje się to powietrze też z drogą rury, z rury od pieca. Czyli i kratka wentylacyjna, i wszelkie jakieś rury takie, które dochodzą do mieszkania, wentylacyjne, kominowe i tak. No i jeszcze drzwi, tak? Jeżeli drzwi są stare, nieszczelne, to też czuć, dotyka się dłonią, jest nawiew, oni palą na korytarzu, więc wszystko wam wchodzi. No i teraz no, trzeba poszukać te źródła. Mogą, tak jak też podejrzewałam, może to też się odbywać w jakiś sposób przez właśnie jakieś szczeliny w ścianach, może się przedostawać to i nawet gniazdka elektryczne, i to też mi przychodziło do głowy i chat G P T mi to potwierdzi. Co dalej? Czyli odkryłam całą prawdę, jestem na takim etapie. Odkryłam całą prawdę. No i yy, to, co mogłam zrobić, to zrobiłam sama. No i moim zadaniem jest trwać, przetrwać to. I możecie znajdować się też w takiej sytuacji, gdzie mieszkacie w budynku, w której znajduje się dziupla, zorganizowana grupa przestępcza, gangi narkotykowe. Jeżeli tak jest i jeżeli macie tam bandziorów w domach, w kamienicach, to musicie o tym wiedzieć, bo za moment będzie się działo. Będą ich łapać. Służby, nie wiem, wojsko amerykańskie, nie wiem, co to, jakie konkretnie to służby. No, służby od przestępczości zorganizowanej, nie? Ale nie wiem, może i wojsko. W każdym razie w waszej okolicy, w waszym domu, w budynku, gdzie mieszkacie, może znajdować się zorganizowana grupa przestępcza, może znajdować się dziupla. Na waszym osiedlu, na waszej ulicy. I teraz musicie to wiedzieć, że jeżeli tak jest, to w tej chwili bardzo prawdopodobne, że służby obserwują w sposób tajny, ukryty wasz dom. Co konkretnie obserwują? Yy, wejście. Wejście do domu, drzwi do domu, podwórko wokół. I obserwują to. Kto się kręci, kto wchodzi, kto z kim. Monitorują to. Monitorują, ale tak bardzo dyskretnie, żeby przestępcy się nie zorientowali. I teraz nie wiem dokładnie kiedy, ale lada chwila może się to zacząć, więc musicie o tym wiedzieć, żebyście się nie przestraszyli. Jak to się odbędzie? Służby się przygotowują do tej akcji i no, mają dowody, mają wszystko, bo to obserwują wszystko, mają dojścia do kamer dealera. Najpierw robią awarię jego kamer, zanim wejdą. Czyli wiecie, dealer obstawia się kamerami, żeby kontrolować wszystkich, żeby mieć kontrolę nad sytuacją, ale służby, po prostu policja yy, dokonują awarii, wyłączenie kamer dealera.
I teraz jak jest podwórko, jak jest dojście i tak dalej. U mnie są dwie bramy. Jedną bramą dealer wyjeżdża samochodami, drugą bramą wchodzą wszyscy. Musicie wiedzieć, jak się zachowywać. Zachowujecie się normalnie. Żyjecie po swojemu. Chodzicie swoimi drogami i szerokim łukiem omijajcie e, tych ludzi, tą siatkę przestępczą, tych ćpunów, palaczy i tak dalej, e, tą grupę. Szerokim łukiem. Nie gadacie z nimi, nie mówicie im dzień dobry, nic, bo oni muszą wiedzieć, że wy nie macie nic z tym wspólnego. To jest dla nich taki wyraźny sygnał, tak? Ja z nimi nie trzymam. Czyli musisz pokazać, policja obserwuje twój dom, podwórko, musisz pokazać wyraźnie, że ty z tymi ludźmi nie masz nic wspólnego. Zabezpieczasz swój ogród, swój teren, mieszkanie, wszystko sobie zabezpieczasz i szerokim łukiem bandziorów omijajcie. I żyjecie swoim życiem, idziecie, robicie zakupy. E, wiadomo, w nocy śpicie, a w dzień jesteście aktywni, bo oni w nocy nie śpią. Policja o tym wie. Lada chwila wejdą na ulicę, na osiedla, służby, wojsko, policja, nie wiem, antyterroryści wejdą. Wejdą z bronią, z zabezpieczeniami. Zrobią to o poranku, dlatego że oni wolą to zrobić rano, kiedy się mniej ludzi kręci. Muszą wejść do mieszkania dealera, muszą zabezpieczyć to wszystko. Muszą e, odciąć im drogę ucieczki. I o co chodzi? Jeśli się to stanie, a stanie się to nagle, w waszym domu, budynku, bloku, na podwórku, na ulicy, po prostu macie się nie przerazić. Macie zachować spokój. Jeśli oni się pojawią, to znaczy, że złapali dealera, złapali siatkę, grupę przestępczą. Sprawdzałam w internecie informacje. Zabezpieczenie miejsca, wyprowadzenie dealera, to wszystko trwa gdzieś czterdzieści minut. Nie będziecie mogli wychodzić z mieszkania wtedy. Będziecie musieli siedzieć w mieszkaniu. Rozumiecie? Macie zachować spokój, nie kręcić się, nie mieszać się w to, czekać, aż y, służby zrobią swoje i no, opuszczą dom, miejsce, blok. Macie zachować spokój. Macie zachować spokój. To się zaraz wydarzy. I służby robią tak, żeby dealer się niczego nie spodziewał. Więc dlatego możecie mieć wrażenie, że policja nie działa, że nikogo tu nie ma. Nikt... Oni to obserwują, oni mają kamery, oni mają sposoby, wszystko jest zaplanowane, dają, dos- mają dowody, bo długo obserwują to miejsce. Więc kiedy już mają te dowody, to wtedy dostają Przyzwolenie na to, by z tego dealera złapać. Teraz, przed tym pojawieniem się służb, zachowujcie się normalnie. Pokażcie, że tu po prostu mieszkacie, że jesteście też tu mieszkańcami. Korzystajcie ze swoich praw, po prostu normalnie się zachowujcie, żeby służby wiedziały, tak, że jest tu kilku mieszkańców, że ty nie jesteś w tej grupie przestępczej, że ty nie chcesz mieć z tym nic wspólnego. To jest też dla nich informacja, jasny sygnał. Zaraz przejdę do części drugiej.